Dzień dobry, skibryś, bobry, bobry, śmobry, gobry, robry.
Dzień dobry, Skibryś, bobry.
Hmm? Witam was w M D M R-ze, ale nietypowym M D M R-ze, ponieważ nie są to
Miniaturki dały mi raka.
tylko zupełnie nowy cykl, który teraz będzie co dwa tygodnie. Co dwa tygodnie będą miniaturki dały mi raka, a ten cykl, który się nazywa
Memy dały mi radochę.
Dokładnie tak, czyli dalej jest to M D M R, tylko nie miniaturki dały mi raka, memy dały mi radochę. Moi drodzy, chciałem coś zmienić w tym wszystkim, żeby to nie było cały czas to samo, bo naprawdę tak jest, że co tydzień dokładnie jest kurwa to samo. Dlatego teraz co dwa tygodnie będą miniaturki, co dwa tygodnie będą memy. Memy uwielbiam, memy kocham, z memów się bardzo cieszę i będziemy te memy analizować, będziemy je sprawdzać, będziemy
Rozbijać je na czynniki.
Pierwsze, dochodząc do tego, co nas w nich tak naprawdę śmieszy. To będzie taka analiza memów troszeczkę. Nie przedłużając, lecimy z tematem, tylko dodam, że część memów to będą memy, które wy mi wrzuciliście, czyli z Dupynators na grupie z Dupynators. Zachęcam do wbijania na grupę z Dupynators, tam będziecie mogli wrzucać memy, jak będę wrzucał post odpowiedni, a część ja sam sobie wyłowiłem gdzieś tam, to są memy, które mnie śmieszą albo które chciałem przeanalizować. Dobra, lecimy z tym. Kiedy cię przyciśnie na ostro i musisz wystać się w szkole. <laughs> I ktoś tu sra. <laughs> Ja nieszczęsny w kabinie wóz. Słuchajcie, to jest, to jest mem, który mnie bawi i to jest właśnie tego typu memy <laughs> mnie bawią, bo też są zajebiście związane z moim życiem. Kurwa, w szkole miałem dokładnie tak samo. <laughs> Tym bardziej, że my w szkole w podstawówce nie mieliśmy papieru toaletowego, nie dawali nam papieru toaletowego.
Bałem się srać w szkole.
Trzeba było do woźnej pójść, więc jak już szedłeś do woźnej, to wiadomo, będzie...
O, on idzie srać.
<laughs> On jest w chuj śmieszny. Kiedy próbujesz wytłumaczyć coś rodzicom na komputerze. To jest taki mem, który jest bardzo podobny do e, tych memów, które były e, z kasjerką, która zna kod na bułkę i z kasjerką, która nie zna kodu na bułkę. No i tutaj mamy Mecha Godzillę, która próbuje coś wytłumaczyć Godzilli i temu kurwa żółwiowi, ja nie wiem, Tymon by wiedział, jak on się nazywa. E, i, I są to zabawkowe rzeczy. No nie jest to jakoś mega super śmieszne, ale jest okej.
Słuchajcie, to jest, to jest mem bardzo na czasie.
Kiedy... Kiedy zaczynacie żółw wkurwiać, to ładujesz magazynek karabinu słomkami plastikowymi. Jest to śmieszne, a zarazem tragiczne, wiadomo, bo tutaj chodzi o to, że w oceanach jest mnóstwo kurwa słomek i, i te słomki po prostu zabijają te żółwie, zabijają kurwa jakieś rzeczy. Natomiast ładowanie tutaj <laughs> jest kurwa no przezabawne. Jest to czarny humor, niektórzy tylko zrozumieją.
Czarny humor dla żółwiów.
Widziałeś, że Mars od tyłu to sram? A twoja stara od tyłu to jest jebana, elo.
Jakie kurwa złe.
To jest trochę śmieszne, a trochę chujowe bardzo. E, oczywiście ze Stocka, dziadek ze Stocka jest kurwa super popularny, on w ogóle, e, nie wiem czy widzieliście, ale wykłada na TEDxie, e, ma swoje jakby wykłady, swoje przemówienia i tak dalej, opowiada o swojej popularności takiej kurwa, że nie spodziewał się tego, że, że tak będzie, po prostu poszedł kurwa kiedyś zdjęcia zrobić, dostał za to hajs i kurwa nagle się okazuje, że jest najpopularniejszą osobą w sieci. No i tak, a Mars od tyłu to sram, to, to jest jasne. Elo. Kiedy widzisz takie Koloniunie, co żeś takich jeszcze nie widział. Mmm, koloniunie, co to jest? Kurwa, jakie to jest pojebane. Aha, że kolonia brytyjska. Okej, dobra, rzeczywiście, to jest kolonia brytyjska, brytyjska, kiedy widzisz taki koloniunie, co żeś takich jeszcze nie widział. Jakie to jest, kurwa, głupie i śmieszne jednocześnie. Jaka miła służba, ostatnia prosta i koniec na dzisiaj. Zaraz, a co tam leży na torach? O Boże. <laughs> O kurwa. O Boże, o kurwa.
Ja pierdolę, to jest, to jest straszne.
Bo to jest śmianie się w obliczu tragedii. O to chodzi. Że tylko w ten sposób można sobie poradzić z pewnymi traumami. Mój kolega rzucił się pod pociąg kiedyś i to jest bardzo złe, bardzo nie róbcie tak, nigdy, kurwa, nie rzucajcie się pod pociągi. Pamiętajcie, obiecajcie mi i przed samymi sobą, że nigdy się nie rzucicie pod pociąg, bo potem będziecie, kurwa, takim memem. Noworodki koni biegają od razu po urodzeniu. Noworodki ludzi nie potrafią nawet podnieść głowy. Noworodki centaurów są popierdolone. No tak, tak, noworodki centaurów są popierdolone <laughs> właśnie. Tutaj by się wszystko zgadzało. Jest to oczywiście mem, jak widać, przerobiony. Jest tam napis, był angielski, pewnie teraz ktoś przerobił na polski, żeby sobie, kurwa, Polakom dać szansę, że to oni jednak wymyślili. A, doktora! Ja jestem doktorem. On ma zawał. <laughs> Jestem doktorem twojej starej. A dzień dobry, nie poznałam iks de, witam. Jakie to jest chujowo śmieszne! To jest właśnie chujowo śmieszny mem. To jest, to jest mem, który został już przeżarty przez wszystko. Że doktora, ja jestem doktorem, on ma zawał, jestem doktorem filozofii. E, I tamten wtedy mówi, e, że e, ale on zaraz umrze, każdy kiedyś umrze. I to, to ten mem został przerobiony, kurwa, tysiące razy, ale tutaj jest w sposób przerobiony w ten najgorszy, najprostszy możliwy sposób, który jest jednocześnie śmieszny, z błędami jakimiś zostawionymi, z takim naklejeniem tego byle jak, bo o to chodzi tutaj, żeby to była byle jakość. Psie pogotozie. Pogotozie, słuchałem, psies. Moja bala wkulgnęła się pod zofę. Psie pogotozie. Próbowaliście na nią szczekać? Psies, nie pomogło. Psie pogotozie, o chorob. Psies, o chorob. To jest, domyślam się, że to jest po kaszubsku, bo to nie jest po śląsku. To jest najprawdopodobniej kaszebę. I <laughs> no jest to mem, który został jakby już przerobiony też na wszystkie możliwe sposoby o psie, który dzwoni na psie pogotowie i mu tam mówią o cholera, o cholera, że oni są przerażeni tak samo na tym samym, na tym pogotowiu jak ten pies, tylko że jest tutaj po kaszubsku i to jest, to ma być śmieszne. Znaczy myślę, że jest to śmieszne dla ludzi z Kaszub. Zatem jest pani gotowa oddać swoje organy? Tak. A kości? Też jej pani odda? Moje kości? Czemu kości? Proszę odpowiadać na pytania. Eee, no nie, to, to nie jest śmieszne. To, to jest taki, taki mem, kurwa, trochę silący się, bo to jest niemożliwe, żeby pies był, kurwa, doktorem, takim lekarzem, kurwa, w okularach. Niemożliwe. Zajebałem takiego <laughs> bąka, że nie mogła oddychać, trując. Słuchajcie, niby to jest mem, <laughs> ale to by się idealnie nadawało na miniaturki Dały mi raka, a nie na memy Dały mi radochę. No to wygląda, jakby to była prawdziwa miniaturka <laughs> Friza, mimo że to jest, kurwa, mem. Mamy mem z Kononowiczem. Ja nie idę dziś do szkoły, jestem chory. Mama, właśnie, że idziesz do szkoły, nawet nie kaszlesz. Ja...
Jest to straszne, <laughs> znaczy jest to śmieszne w jakiś sposób oczywiście, jest to Kononowicz. Mamy pięknego Mariana, jak się okazuje nie tylko mąż stanu, <laughs> ale i uczony. Czyta Tytusa, Romka i Atomka, co moim zdaniem jest akurat plusem, bo Tytus, Romek i Atomek to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie się przytrafiły polskiemu komiksowi, więc szacunek dla pana Mariana po raz pierwszy. Ty kurwo masz raka, słucham, sorki, nie do pani. Ktoś tam napierdala w Lola, to jest LOL, to jest chyba League of Legends, tak? Nie wiem, nie widzę stąd dokładnie. <laughs> Ktoś wsuwany do rezonansu magnetycznego, to też jest zdjęcie takie troszeczkę stokowe. Doklejony jest oczywiście tutaj obrazek z gry, że niby jest takim graczem zapalonym i nawet gra w pracy, kiedy babka wchodzi do rezonansu magnetycznego, a on mówi, ty kurwo masz raka. I trochę głupie jest usłyszeć od lekarza, ty kurwo masz raka, a się okazuje, że on gra w jakąś grę. Słuchajcie, to były memy od was, memy na Zdupynators. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na grupę i wtedy możecie wrzucać swoje memy. A ja teraz lecę z memami, które sam sobie gdzieś tam wyselekcjonowałem, które znalazłem. Niepełnosprawna osoba robi coś, polskie mam talent. I to nie tylko polskie mam talent, to każde mam talent, kurwa, tak jest po prostu, że kiedy ktoś niepełnosprawny wychodzi, to wtedy polskie mam talent, jakikolwiek mam talent, kurwa, no to już koniec, już kurwa wygrałeś odcinek. Dobrze, a teraz gdzie mój ser na pierogi? Chwilka. Chwilka, po co ci ta sól? O Boże! O kurwa! Mamy tego pieseła, którego mieliśmy wcześniej, tylko tym razem on jest, kurwa, ślimakiem, ale ktoś go przerobił na tego ślimaka w jakimś programie, <laughs> kurwa, to jest dalej ten pies. No.
No to jest to mega śmieszne.
Czy jesienne liście mogą być wkrótce warte więcej niż złoto? Znany ekonomista mówi, co kurwa? Nie, skąd ten pomysł? Jakie to jest zajebiste, to jest złoto, to jest czyste złoto. Bo to, to jakby ten mem wywodzi się oczywiście z tego, co się dzieje na tych, te, te wszystkie te reklamy, które się wyświetla, wyświetlają, czyli jesienne liście mogą być wkrótce warte więcej niż złoto, takie zachęcające, żeby kliknąć i zawsze jest cytat czyjś, tak, tak, oczywiście, a tutaj znany ekonomista mówi, co kurwa? Nie no, skąd ten pomysł? <laughs> Wyobrażam sobie, to, to, jak to brzmi naprawdę. Can't wait to be a father so I can randomly walk into my son's room and look at him like this. <laughs> Okej. No słuchajcie, ja tak rzeczywiście parę razy zrobiłem Tymonowi, że wchodziłem do niego do pokoju, się tylko na niego patrzyłem i wychodziłem i się zastanawiałem, co on sobie pomyśli. To jest taki test, test ojcostwa. Każdy z was będzie tak robił pewnie kiedyś. Widząc te samo żarcie tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć razy. Moje dwa psy. Mm, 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 mm. No mamy tutaj dwa jakby memy połączone, czyli mamy Jokera tańczącego na schodach, który za chwilę będzie jakby już memem na sto procent i mamy Tobiego Maguire'a ze Spidermana trójki, którego wszyscy wyśmiewają za ten taniec. I tak jest naprawdę, psy kurwa się cieszą, nieważne co im zaserwujecie, bo to są psy i są dobre. Nie...
Nie tak jak kurwa ludzie.
No one, Swedish ducks. Quack. <laughs> Tylko dlaczego ta kurwa kaczka jest tak na fioletowo, kurwa, słychać, że tak kwak. To by pasowało w ogóle jako kurwa nazwa czegoś w Ikei. Kwak. Spokojnie. Babciu, skąd wiedziałaś, że dziadek to ten jedyny? Kiedy byłam w twoim wieku, oznaczył mnie pod najbardziej pojebanym memem, jaki w życiu widziałam. Najlepiej. No i tak jest w tej chwili, e, wychodzi na to, że w ogóle były teraz badania przeprowadzone i większość ludzi, kurwa, umawia się teraz online, tak poznają swoich, kurwa, najbliższych. Me, the movie, subtitles. To jest, kurwa, sto procent prawda. Patrzysz się, kurwa, na film i musisz czytać te napisy. Ja już się nauczyłem e, oglądać filmy bez napisów, ale to jest w ogóle kadr z The Office, to jest Jen, a to jest Michael Scott i jeżeli ktoś oglądał The Office, to to jest zajebiście śmieszny mem, a jak nie, to jest tylko półśmieszny. Ledwie rok temu nie miałem pieniędzy i perspektyw, dziś też nie mam, to nie ja na zdjęciu. I to jest, i to jest super właśnie, bo myślisz sobie, ten mem prowadzi do śmieszności przez to, że na początku myślisz, aha, czyli ona pewnie powie, że się spotyka z jakimś fagasem i chodzi tu o pieniądze. Nie, nic nie powiedziała takiego. Dzisiaj też nie ma pieniędzy i to nie jest ona na tym zdjęciu. No i proste, no jest prawda, jest prawda. The girl you like, her father, her brother, her first love, her ex, <laughs> you. Słuchajcie, no to jakby odzwierciedla sto procent Ameryka i takich totalnych rednecków, którzy mają właśnie odbite, opalone czapki, które trzymają do tyłu daszkiem, mają komety, no, no i właśnie tak jest, no wszystko tam, wszystko zostaje w rodzinie. Judge, you still have forty more years. Tekashi sześćdziesiąt dziewięć. Ksiądz Robak to Jacek Soplica. I to jest, kurwa, bardzo śmieszne, bo wiadomo, że Tekashi, kurwa, wszystkich teraz sprzedaje i sprzedał, kurwa, Jacka Soplicę, powiedział wszystkim, że to ksiądz Robak, kurwa, i dostał mniejszy wyrok. Synu, jesz obiad? Co ty, mamo, u kolegi jadłem? <laughs> Kurwa, kto tak nie miał? Mama zawsze <laughs> mówiła, jak byłem w liceum, kazała mi iść do przedpokoju i mówiła mi...
Dobra, teraz szybko popatrz w światło, pokaż oczy.
<laughs> I patrzyła mi się w oczy, czy mi się źrenice powiększają, czy nie brałem narkotyków. I to jest dokładnie to tutaj.
No on brał ewidentnie narkotyki.
No i to wszystkie memy na dzisiaj, moi drodzy. Memy dały mi radochę, że tak powiem, żeby życie miało smaczek. Raz memuchy, a raz raczek. W przyszłym tygodniu będą oczywiście miniaturki dały mi raka, więc wszyscy twórcy szykujcie się na to, dopieśćcie, dopieśćcie swoje miniaturki, zróbcie, żeby były jak najbardziej rakowe i będziemy się nad nimi pa- jak źli.
Pastwili.
Mam nadzieję, że taka zmiana formatu wam odpowiada i że memy również sprawiają wam radochę, tak jak i mi. Subskrybujcie kanał, widzimy się za tydzień, godzina osiemnasta. Pa!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.